13 stycznia. Wiadomości z Ukrainy. Rosyjscy najeźdźcy zostali okrążeni w kierunku Bachmuta. Oddział szturmowy rosyjskich okupantów został okrążony w pobliżu Bachmuta. Poinformował o tym na swoim kanale Telegram bloger i bojownik odrębnego batalionu szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy, walczącego w kierunku Bachmuta, Stanisław Bunyatow. Stanisław udostępnił publiczne nagrania dźwiękowe przechwyconych przez radio krótkofalówek najeźdźców. Na jednym nagraniu niezwykle agresywny i bezczelny dowódca żąda od swoich podwładnych wzmocnienia pozycji, podjęcia obrony okrężnej i podania współrzędnych. W odpowiedzi podległy dowódca grupy szturmowej tłumaczy przestraszonym i przygnębionym głosem, że nie ma i nie ma co wzmacniać, nie ma o co walczyć, jeden karabin maszynowy na cztery, poza tym nie wie dokładnie, gdzie jest jego grupa. Na innym nagraniu ten sam dowódca z Matiukiem grozi podwładnemu pozwem, żądając, aby wskazał, gdzie się znajduje. A on w odpowiedzi cichym i łagodnym głosem prosi o wyeliminowanie go, bo jest ranny, ale nie potrafi też wyjaśnić, gdzie się znajduje. Osman opowiedział własnymi słowami inną rozmowę. W odpowiedzi na skargi dotyczące odmrożeń palców u nóg, dowódca rozkazał się rozgrzać szturmem na pozycję Sił Zbrojnych Ukrainy. W odpowiedzi powiedziano mu, że jedna grupa szturmowa już się rozgrzała i jej buty nie są już potrzebne. Wojska Ukrainy zniszczyły konwój transportowy rosyjskich najeźdźców. Bojownicy grupy uderzeniowej Asgard, oddziału odrębnego pułku rozpoznawczego Sił Zbrojnych Ukrainy, za pomocą dronów kamikadze zniszczyli niewielki konwój trzech pojazdów rosyjskiego okupanta oraz ziemiankę wroga. Poinformował o tym kanał Telegram, publikując odpowiedni film zmontowany z materiałów zarejestrowanych przez samą amunicję zaporową. Z kolei kanał Telegramu Rosja bez kontekstu, który operuje materiałami nakręconymi przez samych interwenientów, podał: w ostatnim czasie siły Ukrainy nasiliły ataki dronów kamikaze. Wygląda na to, że ich zapasy są nieograniczone, chociaż ze wszystkich ekranów nieustannie słyszymy, że finansowanie i wsparcie dla Ukrainy zostało wstrzymane, oznajmił rosyjski okupant. Również siły zbrojne Ukrainy zniszczyły grupę pancerną okupantów w kierunku maryjskim. W kierunku maryjskim, w pobliżu Doniecka i dalej na południe, bojownicy sił obronnych odparli w zeszłym dniu 13 ataków rosyjskich okupantów w rejonie Georgijiwki, Maryinki i Nowomychajłówki. O tym w dzisiejszym raporcie mówił m.in.
Andriej Kowalow, marszałek Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy. Z kolei kanał Telegramu Operacyjny ZSU pokazał wideo, w którym bojownicy Brygady Szturmowej Tawrii zniszczyli pancerną grupę szturmową najeźdźców w pobliżu Nowomychajłówki. Film został zmontowany z materiału nagranego przez bezzałogowe statki powietrzne, których operatorzy faktycznie zniszczyli dwa bojowe wozy opancerzone przy pomocy interwencyjnego desantu. Oddziały ukraińskie wzięły do niewoli 8 najeźdźców z pułku czołgów Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli lub pojmali uczestników 3 grup szturmowych, po 6 osób każda, najeźdźców z pułku pancernego Dywizji Strzelców Zmotoryzowanych Federacji Rosyjskiej, którzy próbowali zająć pozycje ukraińskie w pobliżu okupowanej wsi Pryutne, obwód zaporoski, w kierunku Berdiańska. Upubliczniono odpowiedni film, zmontowany z materiału nagranego przez bezzałogowy statek powietrzny i ukraińskich obrońców już po bitwie. Najpierw widzimy, jak ukraińscy obrońcy pojmają 7 interwencjonistów, którzy wychodzą z ziemianek. Następnie wyświetlane są zdjęcia 8 więźniów, z których prawie wszyscy to skazańcy. W związku z tym 10 najeźdźców zostało zniszczonych. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.